Kontynuuję lekcję z chłopcem, który dopiero pójdzie do pierwszej klasy, czyli na razie jest w zerówce, kończy zerówkę, czyli no, ma tyle lat, ile tam dzieci mają wtedy. Ile masz lat? siedem już?
Siedem, siedem.
Już, już masz siedem latek. Dobrze. I popatrz, policz, ile takich kwadratów mieści się w tutaj, w, w tym dużym kwadracie. Ile, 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 ile tu się ich zmieściło?
Mm.
To wtedy będziesz wiedziała, jakie jest pole tego kwadratu.
Dwadzieścia pięć?
Świetnie. To napisz taką literkę P, duże P, czyli P, o właśnie tak, P równa się, bo to jest pole, P jak pole, P równa się i napisz dwadzieścia pięć właśnie. dwadzieścia pięć. Piąteczkę daj, tak. Teraz cymy, tak jak, jak pisaliśmy, cymy. Cymy. I taką małą dwójeczkę daj tutaj. Taką, taką jak ja tutaj, tak, o, w, ty, w tym miejscu. Mała dwójeczka. I to się mówi, że dwadzieścia pięć centymetrów kwadratowych. Bo o, takie coś to jest jeden centymetr kwadratowy. Te, pole tego kwadratu to jest jeden centymetr kwadratowy.
Mm.
Może zam-, weź go na czerwono zamaluj, ten, ten, ten kwadracik. Czyli zamalujesz jeden centymetr kwadratowy. Zamaluj tutaj ładnie. jeden centymetr kwadratowy. To jest kontynuacja lekcji. My tutaj uczyliśmy się o obwodach, o ułamkach. Świetnie. Dobrze. A teraz wiesz co? Czekaj, był tu jakiś kwadrat, jeszcze nie, nie, nie było. To ja szybciutko narysuję ci tutaj jakieś, jakąś figurę, a ty szybko tam zaraz policzysz obwód i pole. Tu jest tak, jedna kratka, dwa, trzy, cztery, a tutaj zrobimy na trzy. O, popatrz, tak od ręki rysuję, ale żeby było szybko. O, pot, potniemy to na takie kwadraty, tak jak poprzednio, na kwadraty jednostkowe. I teraz odtąd dotąd to jest jaka długość? Tak, tak dwie kratki to jest, to jest ile w centymetrach? Wiesz ile?
Mm, nie.
No to zmierz linijką. Linijkę mamy tu gdzieś na, na, na wierzchu? Jest linijka. Zmierz, jaka długość jest odtąd dotąd. Musisz tam od zera przymierzyć, od zera, od zera i ile tam jest?
Mm. Pięć.
Je, ale chodzi mi, chodzi mi o, o odtąd dotąd. Odtąd dotąd. Długość tego to, to jest jeden, no nie?
No.
Jeden centymetr.
Jeden, jeden.
Dobrze, czyli popatrz, to, to, to teraz długość tego boku całego to jest ile centymetrów?
Mm.
Cały ten bok ma
Cztery.
cztery. To po, podpisz tutaj cztery centymetry. O, tu napisz cztery, cztery cymy. cztery,
O.
cztery cymy. Dobrze. A jaka jest długość tego boku?
Mm.
Zmierz. O, tylko musisz nie, nie tą stroną, bo to są cale. To jest amerykańska jednostka. No, chyba się, że angielska też. Nie jestem pewien, czy tam niesystematyczne jest w Anglii.
Trzy.
Tak. trzy. No to napisz tutaj trzy centymetry, trzy cymy.
Tu.
Tak, poziom, no, normalnie.
Trzy.
Trzy cymy.
Tak. A jaka jest długość tego boku, tej figury?
Też cztery centymetry.
Tak, to podpisz tutaj cztery cymy. I jeszcze ten bok mamy.
Trzy.
Tak, trzy centymetry. Dobrze. I teraz, jaka to w ogóle jest figura? Oto.
Kwadrat.
Kwadrat? Czy na pewno? Kwadrat to musi mieć boki jakie?
Nie, prostokąt.
To jest prostokąt, bo on nie ma równych boków. To jest prostokąt. Dobrze. I teraz policzysz obwód tego prostokąta. Napisz O B, tak jak już umiesz pisać. Literkę, tak, duże O i małe b. O B, B, tak, z brzuszkiem, tak, równa się. I ile to będzie? Ten obwód wynosi.
Yy,
Na, na, napisz, jaki rachunek robisz, dobrze? Te, ten rachunek tutaj zapisz.
yy,
Co, co obliczasz? Powiedz na głos.
cztery.
cztery centymetry dodać.
Cztery.
Dodać drugie cztery centymetry, tak. Co dalej?
Dodać jeszcze trzy.
trzy centymetry i jeszcze dodać trzy centymetry.
Trzy.
No to napisz ten rachunek, dobrze?
Mm.
A ty obli- chcesz obliczyć, ile to będzie już, tak? No dobrze. O, tutaj tyle na- zrobiliśmy dzisiaj, proszę Państwa, w ciągu krótkiego czasu dosyć. O, tutaj. No, czyli dziecko jest zdolne, bo się szybko uczy. Do szkoły jeszcze nie chodzi, a tu już robi niektóre zadania no, z czwartej klasy, z piątej. Takie równość ułamków to już...
Cztery, no. Czternaście.
Tak, tak. No to może napisać tutaj czternaście centymetrów.
Gdzie?
czternaście cymy. Cy i my. Centymetrów. Dobrze. A teraz tutaj napisz literkę P, duże P.
Tu?
Tak. Duże P, tak. No, nie musi być, mi chodzi o, że, że litera jest duża, taki kapitalik tak zwany, to nie, nie znaczy, że musi być wielka, nie? Tylko jest, jest duże P i małe P, no nie?
A. No.
Duże P równa się, czyli to będzie pole, P równa się, równa się i pole, pamiętasz co to jest pole? Pole to jest liczba tych, tych kafelek, tych, tych małych kwadracików, no.
Mhm.
tych kwadratów jednostkowych. Ile tu ich jest? Musisz sobie policzyć. Ile jest tych kwadratów jednostkowych?
Sześć, dwanaście.
dwanaście. No to napiszę. Pole to równa się dwanaście. dwanaście, ale czego?
Dwanaście
Centymetrów kwadratowych. O, bo to jest jeden centymetr kwadratowy. Takie, takie coś. Pole tego to jest jeden centymetr kwadratowy, pole tego kwadratu, bo to jest kwadrat jednostkowy. Czyli tu będzie dwanaście centymetrów kwadratowych. Napisz sobie cymy, cymy i z taką małą dwójeczką.
centymetrów.
Tak. Czyli dwanaście centymetrów kwadratowych wynosi po, po, tutaj to, to pole. A teraz wiesz co? Zrobię jeszcze tak, taką zabawę. Zamaluj tutaj o jeden taki pasek. Ten pasek zamaluj na, na, na czerwono na przykład.
Ten cały?
Tak, górny pasek.
A tu?
Tak, tak.
Czyli te kwadraciki w górnym rzędzie. Tak, świetnie. I teraz popatrz. Jaka część tego prostokąta jest zamalowana na czerwono?
Mm, ta.
No tak, ale jaki to jest ułamek?
Y,
Zobaczymy, jaki tu ułamek po, po, podpiszesz. Czyli zrób taką czerwoną plamę tutaj. Tak, taką, zrób, zrób taką, taką czerwoną plamkę. Czyli, czyli o tak zamaluj, tak. I, i tutaj napiszemy, jaki to jest ułamek tutaj w tym prostokącie czerwony. Spróbuj podpisać ułamkiem to. Jaki to jest ułamek na czerwono? Czyli jaka część, używając ułamków, jest zamalowana na czerwono z tego prostokąta.
mm, mm,
Ile tu jest tych, tych kwadracików zamalowanych?
cztery.
Cztery, a wszystkich razem jest dwanaście.
Dwanaście.
Czyli jaki to jest ułamek? Co napiszesz na górze? Czy w liczniku? Cztery, bo, bo są cztery zamalowane.
Dwu,
Cztery. Kreska ułamkowa, kreska ułamkowa, dwanaście.
cztery. Dwanaście.
I to się czyta cztery dwunaste, czyli cztery dwunaste jest na czerwono. A to się równa, napisz teraz równa się, równa się. I możemy popatrzeć inaczej, że zobacz, tak na, na paski możemy patrzeć. Jeden pasek, drugi pasek, trzeci pasek. Ile jest takich rzędów, takich pasków w tym prostokącie?
Mm, trzy.
Trzy. A ile z tych rzędów jest zamalowanych?
Mm, z tych rzędów.
Tak. No jeden, no nie ten pierwszy tylko.
No jeden.
Czyli jaki to jest ułamek pokazany? Jeden pasek spośród trzech.
Trzy.
Czyli
I
na górze w liczniku jeden, jeden, znaczy tu u góry.
jeden. Tu jeden.
O, o tutaj, jedynkę, tu napisz jedyneczkę, jeden, tutaj kreska ułamkowa, kreska, pod jedynką, tak, kreska, a tutaj trzy.
Tu.
Czyli zobacz, na czerwono jest zamalowane jedna trzecia, bo jeden pasek spośród trzech pasków, tak?
Mhm.
A, albo inaczej cztery dwunaste, albo inaczej jedna trzecia. To jeszcze na, na koniec, przed przerwą, zrobimy sobie za chwilę przerwę na bilard. Zamaluj na, na żółto, resztę zamaluj na, na żółto.
Cały kwadrat.
Resztę, znaczy resztę tego prostokąta. Tak. I teraz popatrz, jaka część tego prostokąta, zrób taką żółtą plamę tutaj. Żółtą plamę. I to, co, jak podpisać to, co jest na żółto zamalowane?
Mm,
I ile jest tych żółtych kwadratów?
osiem.
Osiem. Spośród il, ilu wszystkich?
Dwunastu.
Czyli jaki ułamek?
Trz, osiem, dwanaście.
Osiem dwunastych. No to napisz tak. Osiem dwunastych. <clears throat> osiem, kreska ułamkowa, dwanaście. To się równa. Teraz napisz równa się. Tu, tu, tu w tym miejscu, tak, dobrze. A teraz możemy patrzeć na paski. Ile pasków jest zamalowanych? Na żółto.
Y, na żółto.
Jeden pasek, drugi, dwa, no nie?
Jeden, drugi,
A ile jest wszystkich pasków? Jeden pasek, drugi, trzeci.
drugi, trzeci, trzeci, trzy
Czyli są trzy paski. Czyli są trzy paski, a dwa są na żółto. Czyli jaki to jest ułamek? Dwa paski spośród
i trzech.
trzech, czyli dwie trzecie.
Trzecie.
Czyli to się równa dwie trzecie. Dwa, tutaj kreska ułamkowa, tak, a tutaj trzy. I to jest dwie trzecie. Dobrze, i już będziemy grali w bilard, tylko jeszcze, jeszcze zapytam Cię jedną rzecz tutaj, popatrz.
No.
Taką bez, bez rysowania, żadnych bez liczenia. O, tylko patrz, zapytam Cię o taką rzecz. Zobacz, o, może, może, może o tutaj. Czy wiesz, co to jest za figura? O to. Co to jest? Czy to jest kwadrat?
Nie.
Czy to jest trójkąt?
Nie.
A co to jest? Trzeba policzyć kąty, patrz. Tu masz jeden kąt, no nie, jeden kąt.
Drugi, trzeci, czwarty, piąty.
Piąty, czyli to co to jest? Pię... Pięciokąt.
Pięciokąt.
To jest pięciokąt. Czy, czy te boki ma równe?
Pięciokąt.
Czy nierówne? Tak na oko biorąc.
No, wyglądają jak...
Jak równe?
No.
A czy te kąty, ten kąt, ten kąt, ten kąt są równe? No, wyglądają na równe. Czyli ten pięciokąt ma równe boki i równe kąty. To, to się nazywa pięciokąt foremny. To jest pięciokąt foremny. A zobacz, a w całej tej bryle, czy potrafisz policzyć, ile tych pięciokątów jest? Ile, bo to są ściany. Ile tych ścian wszystkich jest? To, się, to jest też ściana. Ten sufit to jest ściana i, i, i ta podłoga też jest ściana.
Jeden. A to?
Tak, to wszystko, wszystko.
Jeden, jeden, dwa, trzy, cztery.
No, weź sobie nawet do, do ręki, weź sobie do, do ręki i, i policz to, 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 to wszystko.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, nie.
Wiesz co, najlepiej, najlepiej to nie ruszać, wiesz? Po, po, postaw tutaj, żeby stało i tak na takim nieruchomym będzie ci łatwiej liczyć. Próbuj jakoś tak systematycznie.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
I, i to górne i dolne też się liczy.
jedenaście,
jedenaście i dolne, dolna ściana dwanaście.
dwanaście,
Czyli tu jest dwanaście ścian. To jak byś nazwał tą, tą bryłę?
mm,
dwanaście ścian, czyli dwunastościan.
sto ścian.
To jest dwunastościan foremny. Bryła platońska inaczej. Dwunastościan foremny, bo ma wszystkie ściany jednakowe i to są wielokąty, <laughs> że, że cięższa, bo ona jest pusta w środku, wiesz?
Myślałam, że będzie cieńsza. No.
Ona jest z tworzywa sztucznego zrobiona. To jest dwunastościan foremny. A jeszcze tylko zapytam cię o tą bryłę. Patrz, a ta bryła to co, co to było? Pamiętasz, ile to, ile to było ścian?
Mm.
Ile tu jest ścian w, w tej bryle?
Cztery.
Czyli co, co to jest?
Mm, czworościan.
Czworościan. Czworościan też foremny, bo ma wszystkie ściany trójkątami równobocznymi. A zobacz, a co to, a co to jest za bryła? Ile tu jest ścian?
Sześć?
Tak, czyli co to jest?
Sześciokąt.
Sześcian. To jest, to jest sześcian. To jest sześcian.
Myślałem, że sześciokąt.
Dobrze, robimy sobie przerwę.